Witajcie kochani w pierwszym vlogmasie. Najgorsze jest to, że człowiek chyba nie zdaje sobie sprawy, jaki zapierdziel go czeka nagrywając vlogmasy codziennie przez 24 dni, a może nawet 30. Zobaczymy. Ja trochę zdaję sobie sprawę i jestem na to przygotowana, ale no, mam nadzieję, że wytrwam, a wy razem ze mną. Czemu ja nie jestem wyostrzona, moi kochani? Mamy niedzielę. Niestety. Tak powiem, no to będzie to chillowy vlog, ponieważ no trochę nas to ogranicza, bo gdyby były pootwierane sklepy, to ja bym na pewno pojechała. Kurde, nawet nie wiem, czy dzisiaj bym już choinki nie ubrała, bo dzisiaj mamy wolny dzień przede wszystkim. Przez to, że nagrywamy w dress code daily, my dzień w dzień nagrywaliśmy filmy. Teraz jak jest grudzień, są gdzieś jakieś pojedyncze dni, gdzie mamy całe wolne. No ale też jednak będę musiała pogodzić to z tym, że będę musiała w trakcie dnia jechać na przykład na 6 godzin nagrań i wrócić i dokończyć vlogmas. Także trochę to psuje, że ten pierwszy vlog to jest niedziela, ale jakoś sobie zorganizujemy czas, on będzie też bardziej chillowy. Mam zaplanowany każdy dzień i naprawdę boję się, bo chcę dowieść na 100%. Także trzymajcie kciuki. I ja w tym roku się naprawdę przygotowałam i dzisiaj będziemy otwierać sobie kalendarze adwentowe, wszystkie jakie dostałam od różnych marek, które dostałam w ostatnim czasie. Mi jest zawsze tak szkoda Eryka, bo ja dostaję mnóstwo paczek, za co jestem przeogromnie wdzięczna, a Eryk dostaje ich zdecydowanie mniej i zawsze jak robię unboxing albo nie wiem, wróciliśmy z Bali, to pojechaliśmy do biura po odbiór moich, nie wiem, z 30 paczek. Później ja je otwierałam tutaj na TikToku i Eryk mi pomagał i był taki smutny, że do niego nic nie przyszło. Stwierdziłam, że zrobię mu kalendarz adwentowy i on teraz chyba śpi. Nic się nie zmieniło od zeszłego roku. Kupiłam mnóstwo rzeczy, które wkładam do tego kalendarza. Przyznam, że brakuje mi tam chyba 5 rzeczy, które w tym tygodniu jeszcze przyjdą, ale na spokojnie, nie śpieszy nam się. Idziemy robić kalendarz i obudzimy go, jak już zrobię. Pokażę Wam, co w ostatnim czasie udało mi się zamówić, takiego bardziej dekoracyjnego. I zawsze robię to wcześniej, przed grudniem, zamawiam na jakichś stronach internetowych, bo zawsze na stronach internetowych jest taniej. Mam tutaj nawet takie, na przykład takie wstążki piękne, świąteczne, to w sklepach one kosztują, nie wiem, 20 zł za coś takiego, a ja to kupuję za 5 zł. No i kupiłam właśnie kilka takich wstążek o różnej grubości. Tu mam taką piękną butelkową zieleń, tak mi się podoba. A te są takie bordowe, takie niby to nie bordo, niby nie czerwień, więc takie po środku. Tutaj mam jakieś takie świąteczne naklejki. Nawet jeszcze ich nie rozpakowałam. Nie wiem, jak wyglądają. Tutaj też mamy jakieś świąteczne naklejki. O, ojo, ale ładne, zobaczcie, i one są takie matowe. Boże, jakie śliczne.
Zobaczcie, jakie piękne naklejki. Każda i wszystkie są różne, oczywiście powtarzają się, ale zobaczcie, Boże, jakie piękne. Taki dzidziuś przy choince. Zamówiłam jeszcze taki, wiecie, sznureczek do wiązania prezentów, takie kokardeczki czerwone. Przydadzą się może na choinkę albo na girlandę. Jeszcze takie kokardeczki, ale w kratkę, przepiękne. Bardzo ładny mają kolor. I uwaga, to jest kalendarz adwentowy dla Eryka. I są tutaj po prostu takie woreczki, sznurek, mamy takie drewniane cyferki, żeby na każdy zaczepić i spinacze. Dobra, to idziemy robić. Tylko najgorsze jest to, że nie pomyślałam o tym, wszystkie jakieś prezenty są w sypialni. Więc jak teraz pójdę, pewnie Eryk się troszkę przebudzi. No dobra, i mamy takie woreczki. Nie ukrywam, że są one dosyć małe. I nie wiem, czy po prostu, no na pewno będę musiała tak zrobić, że po prostu do niektórych woreczków będę musiała wrzucać karteczkę z napisem na przykład prezent jest pod poduszką. O, bardzo fajnie to wygląda. Zobaczcie, mamy jakieś takie śnieżynki, z cyferkami. Zastanawiam się, co dzisiaj mu włożyć, żeby był taki przedsmak. To może... Zapomniałam, że nie mogę Wam pokazywać przecież, co ja tam wkładam, bo on obejrzy ten film. Dobra, to widzimy się, jak już zrobię kalendarz i Wam pokażę, jak wygląda. Skończyłam i Eryk jeszcze nie wstał, więc pokażę Wam go. Tutaj mamy kalendarz dla Eryka. Tam są takie cieniutkie, bo kurczę, to zamawiałam większe woreczki, a przysłali mi mniejsze, bo mam jeszcze jedne takie i zmierzyłam je i faktycznie się różnią, są mniejsze, a zamawiałam dosłownie takie same, jakie miałam. I w niektóre, tak jak tutaj się ledwo zmieściło, tutaj się zmieściło, tu gdzieś są zmieszczone, a w niektórych są po prostu liściki napisane, gdzie prezent się znajduje w mieszkaniu. Więc myślę, że też spoko. I uwaga! Tadam! Co my tutaj mamy? Oficjalnie ogłaszam, że mam również kalendarz adwentowy dla Was. Tak jak w zeszłym roku powtarzamy to, co było i na takich samych zasadach. Regulamin dokładny macie w opisie, jeżeli ktoś by chciał się zapoznać, ale wygląda to dosłownie tak jak w zeszłym roku. Wszyscy, którzy chcą wziąć udział w losowaniu codziennym kalendarza adwentowego, musi skomentować film Jakkolwiek. Plus dodać swój nick z Instagrama, bo po prostu muszę Was jakoś znaleźć, żeby do Was napisać. I oprócz tego musicie subskrybować mój kanał, obserwować mnie na Instagramie i wpadajcie też na mój kanał nadawczy. Tam bardzo często daję jako pierwsze jakieś nowości, nowinki, co się dzieje i tak dalej, więc niewykluczone, że tam też się coś zadzieje, więc zapraszam na mój kanał nadawczy. W skrócie, co musicie zrobić? Subskrybować mój kanał, obserwować mnie na Instagramie. To wszystko będzie sprawdzane. Także udanej zabawy i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z prezentów. Nie ukrywam, że większość prezentów jest takich dziewczęcych po prostu, ale chłopaku, jak to oglądasz, walcz o te prezenty dla swojej dziewczyny, dla siostry, dla mamy. Więc nawet jak chłopak wylosuje, to nic straconego, każda dziewczyna się z tego ucieszy, więc macie gotowy prezent. Tak się prezentuje kalendarz adwentowy dla Was. On jest znacznie większy niż ten. I jeszcze nie wiem, gdzie go postawię, ale zaraz będę przyklejała na niego też takie naklejki z cyferkami. Musimy zrobić tu jakiś porządek, żeby te wszystkie kalendarze może tutaj położyć. Poukładamy tutaj wszystkie kalendarze. Myślę, że będzie spoko. Na pewno będzie troszeczkę chaotycznie tutaj. Na pewno będzie wyglądało to trochę jak nieporządek, jak tutaj pełno tych kalendarzy postawię, no ale nie mam ich po prostu gdzie postawić. Swoją drogą to też jest taki akcent świąteczny, więc po prostu biorę się za to i sprawdzimy, jak to się prezentuje. Zapalę światło, żeby Wam pokazać. W tej szafie przechowywałam wszystkie kalendarze adwentowe, które właśnie zaraz sobie wyłożymy. W ogóle zapomniałam, przecież my dzisiaj otwieramy pierwsze okienko, więc zaczynamy od prezentów. No i pełno tutaj jest kalendarzy adwentowych, które przychodziły mi w ostatnim czasie. No i bierzemy się za wykładanie. Mamy wszystkie kalendarze adwentowe i łącznie mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mamy 9 kalendarzy adwentowych, co oznacza, że codziennie będzie 9 prezentów. W zeszłym roku w ogóle nie miałam ani jednego kalendarza adwentowego, więc w tym roku cieszę się niesamowicie. Tym bardziej, że jest tutaj wśród tych kalendarzy są moje ulubione marki. Zobaczcie w ogóle, jak pięknie wygląda kalendarz adwentowy Charlotte. On ma tutaj takie szufladki, z których będziemy wyciągać kosmetyki. I serio, nie mogę się doczekać. <gasps> To się otwiera. No i dobra, i myślę, że zaczniemy od największego, czyli Only Bio. Zobaczcie, jaki piękny kalendarz. I postawimy go sobie tak tutaj.
Myślę, że spoko, bo on i tak jest ogromny, więc wszystkie mniejsze kalendarze będą stały po prostu przed nim albo na nim nawet. Tego jestem mega ciekawa, kalendarza z Lancome. Zobaczcie, jaki on jest piękny. Wow. Jezu, jaki piękny kalendarz. O kurde, czy wy to widzicie? Patrzcie to. To jest kalendarz Lancome. Ej, powiedzcie mi, że oni się nie postarali. Tu go może... Nie, ej, słuchajcie, nie mam miejsca na te kalendarze. Totalnie nie mam miejsca. Charlotte postawimy tutaj. Davines, tutaj mamy jakieś pewnie odżywki, szampony. Bardzo lubię produkty Davines, więc ultra się ucieszyłam, jak chcieli wysłać mi kalendarz adwentowy. Może tutaj? Mamy jeszcze kalendarz adwentowy od Sephory i tutaj też są pełnowymiarowe produkty. Zobaczcie to. O, jak on wygląda? O kurde, no tak, to są pełnowymiarowe produkty, dlatego są co drugi dzień. W niektórych kalendarzach też tak jest właśnie, że są prezenty co drugi dzień. Więc dobra, stawiamy go sobie tutaj. Kolejny kalendarz adwentowy jest od Benefit i zobaczcie, on jest w takim koszyczku na zakupy. Ale ładnie to wygląda, o Boże, patrzcie to. Od NYXa i zobaczcie, jakie urocze. To jest dom Kevina. Super, patrzcie to, to jest Kevin sam w domu. I faktycznie to jest dom Kevina. Są nawet tutaj ci dwaj włamywacze. Ej, niesamowite. I tu jest Kevin z suszarką na schodach u góry. Ej, niesamowite. Przepięknie to zrobili. Jakby to postawić tak tutaj. Kurczę. Kalendarz od Kiehl's. Dostałam kalendarz od Bourjois. Aha, zobaczcie, tutaj jest po prostu takie pudełko i tu jest mnóstwo takich kartoników powrzucanych z cyferkami na każdy dzień. I najlepiej by było go tu postawić. Jezu, to wygląda tak super. Serio, aż po prostu jakbym była dzieckiem, to bym wszystko otworzyła jednego dnia. No zobaczcie, jak to wygląda. Przecież to wygląda dosłownie jak półka w sklepie z zabawkami. Żadne dziecko nie przeszłoby obok tego obojętnie. Tutaj mam jeszcze dla Eryka i tam jest jeszcze dla was, ale dla was będę jeszcze obklejać. I nie wiem, czy wasz nie postawię w sypialni, tak jak w zeszłym roku. Nie ukrywam, że trochę było szkoda mi tego miejsca całego, ponieważ ja zawsze tutaj robimy z Erykiem dekoracje. Kładziemy girlandy, jakieś światełka, świeczki i to wygląda bardzo ładnie, a teraz no nie wygląda to dosyć estetycznie, wygląda to, no mówię, no dosłownie jak sklep z zabawkami. Ale ma to też swój urok, wygląda to świątecznie i zastanawiam się jeszcze, bo jak przyjdzie czas na przystrajanie mieszkania, no to może gdzieś po prostu zmienimy to miejsce, ale póki co jest tutaj i pięknie to wygląda. Niech tradycji stanie się zadość. <laughs> Eryk! Dzień dobry, vlogmas! Ktoś do mnie dzwoni. Halo? Ja już dawno wstałam i nagrywam vlogmas. Ty myślałeś, że ty mnie o godzinie 11 obudzisz? Eryk. Eryk. Jest 11.
Mhm.
Wstawaj.
Mm.
Eryk sobie przy łóżku położył złotą płytę. <laughs> Eryk, dawaj, bo szkoda dnia. Słyszysz? Chodź, coś ci pokażę. Fajnego. Słyszysz? Eryk. Chodź, ci coś fajnego pokażę.
Mm.
Idę obudzić Eryka, bo jest 12:40, rozumiecie to? Eryk!
Mm.
Jest 13.
Serio?
Serio.
Jeszcze godzinkę.
No chodź, bo zaczynam już vlogmas. Musisz wstać, zrobić śniadanko.
Co miałeś zrobić?
No ale chodź. I w takim razie biorę się za śniadanko, bo my dzisiaj nie mamy jakichś takich konkretnych, konkretnych planów, ponieważ jest niedziela. Tak jak już mówiłam, wszystko jest pozamykane, zbytnio nic się nie dzieje. Aha, ale zapomniałabym, ale nie zapominajmy, że my nagrywamy daily na dress code. Więc dzisiaj mamy odcinek u Wiki z pewnej serii, o której Wam jeszcze nie mogę powiedzieć, bo... A w sumie mogę. Dzisiaj wlatuje pierwszy odcinek z tej serii. Wigilię u każdego w mieszkaniu. I dzisiaj jedziemy właśnie na Wigilię do Wiki. A z tego co wiem, to wy dzisiaj wlatuje na odcinek Wigilia u Inez. Tyle co mamy w planach, to ja muszę nagrać bardzo fajną współpracę, która zajmie mi trochę czasu, ale to zrobimy po przyjeździe od Wiki. No i teraz robimy śniadanko, Eryk przyjdzie, otwieramy kalendarze adwentowe i tyle. Test bułek, czy są miękkie? Uuu, upiekło nam się. Zrobimy paróweczki i bułeczki. W takich dwóch pięknych, świątecznych kubeczkach mikołajowych.
Wstawaj.
Ale jak później się położyłem spać i jakoś.
Ojejku.
Mam nadzieję, że jak ogarnęłaś tyle kalendarzy adwentowych, to mi też jakiś dla chłopaka swojego.
Kupię ci Skolima.
Nie chcę z kolei. Choinko ma, choinko, jakie ładne masz gałązki. Ej widzowie, żebyście też wiedzieli, Karolina budziła mnie, próbowała mnie budzić godzinę temu i mówiła: wstawaj, wstawaj, już jest 13, jak coś to dopiero teraz jest 13.
Budziłam cię o 12:40.
No i mówiła, że jest 13.
No zaokrągliłam.
No.
Chodź. Zobacz, jak ładnie...
Śniadanko.
Nie, zobacz, jak ładnie poukładałam.
Co to jest?
Kalendarze adwentowe.
I to tu będzie stało przez cały grudzień?
No.
A gdzie jest dla mnie jakiś?
Ten.
Czy jest dla mnie?
No.
Serio?
No.
O ja.
A ty się przygotowałeś?
Nie. Mam herbatę zimową w swoim kubku. Ty zarobiona musisz być, jak takie kalendarze adwentowe robisz. I dla mnie, i dla widzów.
No.
Dobra, już widzę, że to jest coś z Lasza.
Aha. A zresztą to nie ja zrobiłam, tylko Mikołaj.
A, no dobra. Czyli nie muszę tobie dziękować. Tylko Mikołajowi, że się z tobą dogadał.
Pokaż, co to?
Bomba do kąpieli, piernik. Ej, zajebiste.
Że ty lubisz leżeć w wannie.
To prawda. To prawda. Ale to właśnie też jest prawda, że ja...
A pokaż, pachnie?
No.
O Boże, ale pachnie.
Mega ładnie. Dziękuję Mikołaju w takim bądź razie. Mega się jaram. Co prawda ja zawsze leżę w wannie i nic sobie do niej nie wlewam.
No dlatego ci to Mikołaj przywiózł, żebyś w końcu używał jakiś.
Więc teraz next level, next level kąpieli. Dziękuję bardzo, kocham cię.
Jak na pierwszy raz, to musimy się tak skupić na tych kalendarzach i otworzyć w ogóle i pokazać, co tutaj mamy. Benefit, otwieraj.
Nie wiem.
Ej, czyli to będą... Ej, fajnie, bo niektóre produkty jak są miniaturowe, to później fajnie je wykorzystywać na podróż. Ale co to jest? Do brwi, kredka do brwi. Otwiera, że tu się ją wysuwa. Ej, fajna i w moim kolorze. Fajnie, fajne, w ogóle podobają mi się te skillsy, że są tak wrzucone wszystkie i tak ładnie popakowane. <gasps> A co to jest?
Nie wiem.
Ej, już myślałam, że to jest mój ulubiony krem pod oczy, a w ogóle to jest pełno... Nie, to nie...
Maska jakaś.
Jakaś maska? Ale to fajnie.
Czyszcząca.
Taka maska z Kiehl'sa. Wow. Patrzcie, jakie ładne. Wyciągnęłam taką szufladkę. I mamy coś takiego. Uuu, pomadka. Ej, nigdy nie miałam takiej. Pillow Talk to będzie bardzo ładny kolor, taki nudziakowy, różowy. Bardzo ładna. Ej, jestem mega zadowolona póki co, jeżeli chodzi o Charlotte. Musisz znaleźć, no.
Uuu, ej, to są... Ej, fun fact. Te róże, jak na mnie, gimnazjalistkę, były bardzo drogie. I pamiętam, że były też viralowe, takie właśnie w kolorze takim bardziej brzoskwiniowym i w ogóle mega pamiętam te róże. Moja mama kupowała w Bourjois jakieś podkłady, jakieś pomadki, cienie do oczu i one były mega drogie i tak długo zmierzałam się, żeby wydać chyba 60 zł na róż, taki brzoskwiniowy, aż w końcu go nie kupiłam, bo dużo kosztował.
A teraz masz kalendarz.
A teraz mam w kalendarzu. Dzięki Bourjois.
Davines.
O, ej, tutaj jestem mega ciekawa, bo Davines to jest bardzo fajna marka, jeżeli chodzi właśnie o pielęgnację włosów.
Kondycjoner.
Uuu, odżywka do włosów, ale fajnie, będę miała na wszystkie wyjazdy. My zawsze jak jedziemy gdzieś na imprezy dress code czy coś, to nigdy nie wiem, do czego chować te wszystkie szampony, odżywki, a to będzie fajne na wyjazd.
Kalendarz. I się tak otwiera.
Ale nie widzę jedynki. Ale pachnie tak, takie coś różane. Będę później sprawdzała, co to jest. Sephora! Ej, na Sephorę mega czekam. I niestety niektóre kalendarze są tutaj co drugi dzień, Sephora też.
Serio.
Tutaj, tak o.
No.
I też do widza pokazał.
Mi się wydaje, że pod spodem są dalej. Jeszcze niżej.
Nie, nie byłoby, bo tu już masz dwójkę.
No tak.
O kurde, tu jest 23. O kurde, ja myślałam...
Tak, jest więcej.
Ja, zobaczcie to! Zobaczcie, są poukrywane jeszcze pod spodem, ale super, ja myślałam, że tutaj jest tylko 12 tych okienek. A to są pełnowymiarowe produkty. O, Byoma i to jest...
Toner do twarzy.
Ej, ale super. Ja z Biomy jeszcze nic nie mam i z chęcią sobie przetestuję. Fajnie.
Teraz ten, co mi się najbardziej podoba.
A, to jest mega ładny, nie?
No serio. I to jest zrobione z Kevina samego w domu.
Kevin sam w domu. Tak, no i to są ci włamywacze.
Co?
O, paletka z NYXa. Ej, ładna, patrzcie. Taka basicowa. O, trzyma się to. I tu mamy, bo uwaga, to jest Only Bio z wedlem. I tu mamy odbijająca włosy, mgiełka odbijająca włosy od nasady. <gasps> Ale super, czyli to pewnie działa coś jak lakier do włosów albo suchy szampon. No a Eryk dostał takiego ciastka z Lusha do kąpieli. Podoba ci się?
Aha. Trzeba tu jeszcze. Brakuje mi tylko trzech rzeczy.
No.
W zamian za te trzy.
Co?
Trzech platynowych płyt mi brakuje.
Trzech platynowych płyt to jest właśnie miejsce, no nie?
Zaś miejsce i będę tu mieszkał, będziemy tu mieszkać tak długo, aż nie zawisną tu jakieś płyty.
Deal, bo mi się mega podoba. Jak ci się podoba?
Zajebiste, ale brakuje mi trzech rzeczy.
Jakich?
Tu, za to.
No.
Trzech diamentowych płyt.
Okej. Będziesz tu mieszkał tak długo, aż się one nie zawisną.
Tak.
<laughs> Okej, to mam nadzieję, że jak najszybciej.
A pojebane co?
Mocno, ja nie sądziłam, że w rok, równy rok, bo to był pierwszy vlogmas i złote już tu wisiały od paru miesięcy.
W rok. No. I już były, złote już były, teraz już są. Ale ja mówiłem o platynowych, a platynowe przyszły 2 dni temu.
No, ale były już gotowe wcześniej, no nie?
No.
Tylko że przyszły 2 dni temu i w rok platynowa płyta.
Crazy. No czyli jak to podtrzymam, to za 5 lat zobaczymy, czy tak będzie.
<laughs>
Jeśli tak będzie się utrzymywać, jak się utrzymuje, no to za 5 lat powinien być diament za Enzo. Nie, za 4 lata powinien być diament za Enzo i Napalone Funky.
Okej. Ale fajnie, co?
Chwila prawdy to będzie. Fajnie, fajnie.
<laughs>
Jorem się. Jedziemy do Wiki.
No, nie cieszysz się, że jedziemy do Wiki na Wigilię?
Jedziemy do Wiki na Wigilię.
Jesteśmy już ogarnięci i lecimy, bo będziemy zaraz spóźnieni. No, także pakuję laptopa, kamerę. Jedziemy na Wigilię, kumać to? 1 grudnia Wigilia.
Niezłe jaja.
<laughs> Jezu. Nie mogę się doczekać. Ostatnio na nocowankach u Wiki było bardzo fajnie i mam nadzieję, że teraz też tak będzie. Ej, a w ogóle to nie jest Wigilia tylko Wiki, to jest też Wiki i Soni. One razem to robią.
O, ale tutaj Karo zapraszamy!
Hej, vlog!
Zapraszamy.
Zapraszamy, zapraszamy.
Widzieliście, jaki bukiet przywiozłem tutaj?
Hej. Widzę, no się nie dziwię, Maćku, że się starasz.
Karo przyniosła kamerę.
Też bym się starała o taką kobietę.
Widzisz?
Hi.
Ale aż tak kłamać w żywe oczy to chyba nigdy, nigdy, nigdy od ciebie takiego kłamstwa jeszcze nie usłyszałem.
Hello.
Siedzimy tutaj i widzimy się później. Siedzimy, cześć,
Nie nagrywamy, bo to będzie na daily dress code.
tak, cześć Vlogmasy Karo. Subskrybujemy Vlogmasy Karo, lajkujemy, lajkujemy.
Aha, dobra. Kończymy imprezę świąteczną u Wiki, którą zobaczycie na kanale Dress Code.
Papa, to była też impreza u mnie.
Pozdrowienia.
Pozdro.
O Jezu, Sonia, przepraszam, miałaś taki mało widoczny wkład w nią. <laughs>
Kończymy tego vloga, widzowie. Do widzenia.
No myślałam, że będziesz inteligentna i tak zrobisz fajnie, tak o.
Karo też już tutaj. A, no dobrze, dobrze, dobrze.
No.
Kończymy vloga, widzowie. Pa, do jutra. Oh my god!
Wika?
To nawet nie skumała. Karolina. Karolince już dzisiaj podziękujemy.
Co, Amelka, chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Tak, ja bym chciała pozdrowić Karolinę i powiedzieć, że najbardziej czekam na jej vlogmasy.
Ej, wyglądasz jak pet shop. To był taki słodki pet shop z góry. <laughs>
Ej, mogę coś na Vlogmasa powiedzieć?
Tak.
Widzowie, chciałbym przekazać na tego Vlogmasa, którego oglądacie już 2 grudnia, tak? Bo to jest na jutro.
Jutro, tak.
Dzisiaj.
Że po prostu kto ogląda tego vlogmasa jest moim zdaniem, może ktoś się ze mną nie zgodzić, ale moim zdaniem jest Sigmą.
Ej, dobra, ale wiesz, co ci powiem?
Serio. No.
Ty nie jesteś gotowy.
Na co? Na twoje vlogmasy?
No, ja muszę się...
Ale ja serio też, bo Karo tak zhypowała, że ja się nie zdziwię, jak to będzie bardziej kontentowe niż vlogi Bagiego.
<laughs> Ej, akurat dzisiejszy będzie nudny w miarę, bo była niedziela i wszystko pozamykane, ale...
Karolinko,
Ja...
oficjalnie robimy wojnę. O, zróbmy wojnę.
O!
Team Vlogmasy Karo versus Team Vlogi Bagiego. I pokłóćmy się.
Dobra, dobra. Ja pomogę Karolinie.
Pokłóćmy się.
I uważam,
Dobrze.
Ale
Dobrze.
oficjalnie...
Eryk wie, co ja wczoraj wymyśliłam i to jest grube.
To jest grube, ale oficjalnie rozpoczynam wojnę.
<laughs>
Będę kminił nad contentem dla Karoliny.
Dobrze.
I pierwszy challenge jest taki, kto w przeciągu grudnia będzie najdalej od Warszawy.
No. No.
Po prostu kto dalej gdzieś poleci.
Dobrze. Po prostu widzimy się na dniach, tak? I napiszcie hashtag Vlogmasy Karo.
Tak.
Jest przejebany i my to zrobimy tak, że koło będzie w ruchu i z łbami iskry będą, co?
Cześć! Cześć, słodki.
Tak, to jest dojebane.
To jest chuj dojebane.
<laughs>
To na
A
Ale jesteś
winyla.
co to jest za...
słodki.